Już niebawem wychodzi DLC do gry Elden Ring, a co za tym idzie, na pewno wielu graczy będzie chciało przygotować się pod dodatek lub odświeżyć sobie historię świata oraz jego mechaniki. Być może niektórzy z Was będą tworzyć nową postać, żeby przetestować rozmaite buildy i skosztować tego, czego nie mieliście okazji poznać na poprzednich przejściach. Elden Ring jest nie tylko Souls-like'iem, ale też grą z ogromnym, otwartym światem, a dzięki osadzeniu przygody na tak olbrzymiej mapie gracze otrzymali wspaniałe narzędzie do przechodzenia gry wielokrotnie i za każdym razem w innym stylu, jeżeli ktoś sobie tego zażyczy. Mnogość broni, rozmaitych czarów, cudów czy pancerzy sprawia, że możemy stworzyć praktycznie dowolną postać, z którą będziemy mogli się jak najlepiej utożsamiać. Elden daje nam znakomite poczucie przygody, gdzie wyruszamy w podróż po świecie niczym Frodo wraz z drużyną we Władcy Pierścieni, a nieodłącznym elementem takiej podróży jest rozwój naszych bohaterów i także pewien cel, do którego prowadzi nas wędrówka, co przy okazji eliminuje przypadkowe błądzenie po mapie i znajdowanie losowych rzeczy. Niektórzy gracze być może traktują takiego Eldena podobnie do Skyrima, gdzie wchodzimy do gry i zaczynamy w pewnym stopniu odgrywać jakąś rolę. Czy to bohatera paladyna z wielkim mieczem, lub magicznego rycerza, nekromantę władającego kosą i mrocznymi czarami, czy też zręcznego szermierza posługującego się rapierami. Możliwości jest bardzo wiele i tylko od nas graczy zależy, jak wiele pomysłów na rozmaite buildy powstanie. W związku z tym postanowiłem stworzyć coś, czego jeszcze na polskim YouTubie nie było. BUILDOLOGIA. Czym jest owa buildologia? Najprościej rzecz ujmując, jest to nauka o buildach albo też tworzeniu buildów. Część z Was może zadać pytanie, właściwie po co nam ta cała buildologia w grze, którą możemy ukończyć na poziomie pierwszym, bez ulepszania broni, bez levelowania postaci. Możemy też wziąć pałę w dwie łapy, pokonać przeciwnika na jeden cios i właściwie sprawa rozwiązana. Otóż w tym filmie postaram się Wam na to odpowiedzieć. Ja jestem Grozniak, a ten kanał powstał, żeby zrzeszać fanów Souls-like'ów. Najnowsze dzieło od From Software to niesamowita gra, która daje nam ogromne możliwości tworzenia unikalnych postaci. W związku z tym postanowiłem stworzyć serię poradników, czy też bardziej prezentacji ścieżek rozwoju dla poszczególnych archetypów postaci. BUILDOLOGIA będzie składać się z odcinków, w których krok po kroku pokażę Wam, jak stworzyć buildy do różnych stylów gry. Od potężnych wojowników, po mistrzów magii, od zwinnych łotrów, po hybrydy łączące różne zestawy umiejętności, tak żeby każdy znalazł coś dla siebie. Założenie tworzenia buildów jest banalnie proste. Zamiast tworzyć jeden stały build postaci, ukształtujemy naszego bohatera w oparciu o pewien konkretny archetyp, który będziemy rozwijać w trakcie trwania gameplayu. Dla ułatwienia pokażę Wam schemat rozwoju czy też ścieżkę budowania. Szczeniak, pies, wilk, wilkołak.
Chciałbym jeszcze doprecyzować pewne informacje, zanim soulsowi wyjadacze zjedzą mnie w komentarzach. Dopóki nie powstanie odcinka na YouTube, w poniedziałki, środy oraz weekendy około godziny 22 na kanale twitch.tv/grozniak wraz z całą społecznością soulsową będziemy tworzyć pomysły, zbierać je do kupy i na żywo je testować. Buildologia opiera się na założeniu grania z perspektywy Fashion Souls, gdzie nasz set ma się wpasować w klimat odgrywania danej roli. Ważny jest tutaj wygląd i spójność wizualna oraz gameplayowa, gdzie każdy build ma prezentować konkretny oraz odmienny feeling z gry. To nie ma być poradnik, w jaki sposób one-shotować każdego bossa w oparciu o min-maxowanie każdego elementu, aczkolwiek oczywiście, jeżeli dana propozycja przy okazji będzie skuteczna, to nasz klimatyczny zmatowieniec tylko na tym zyska, a skoro grę można i tak ukończyć nawet pięściami bez levelowania, to nie widzę w skuteczności naszego bohatera żadnego problemu. Podsumowując, chciałbym, aby ta seria była miejscem, gdzie będziemy dzielić się doświadczeniami, radami oraz strategiami, dlatego zachęcam Was, drodzy widzowie, do aktywnego udziału w komentarzach. Podsuwajcie swoje propozycje ścieżek rozwoju, a być może niektóre z nich zostaną użyte w kolejnych materiałach. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nadszedł idealny moment, żeby kliknąć w subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu Buildologii. To by było na tyle. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw po sobie jakiś ślad i odwiedź mnie na Twitchu. Do zobaczenia!